Gitara akustyczna nie polega tylko na tym, żeby grać palcami. Gitara akustyczna polega również, żeby przypierdolić kostką, bo wtedy jest inne brzmienie. Wyobraź sobie, jak ja dzisiaj o tym sobie myślę. Ja znałem A-moll i G. A-moll i G. I wiesz, co ja robię? I ja robię tak.
Marek Owczarek, mój przyjaciel. Poznaliśmy się, gdy pijany wywrócił się przede mną na ulicy. Cierpiał wtedy na samotność, dość dużo pił. Odprowadziłem go do domu i od początku naszych rozmów czułem to, że nosi on w sobie jakąś tajemnicę. Okazało się, że kiedyś w swoim życiu całkiem sporo grał na gitarze. Natomiast wtedy, na tamten moment, to ostatni raz było to ponad 20 lat temu. Przyniosłem mu swoją gitarę. Jego przygoda z grą na tym instrumencie zaczęła się od nowa. Kiedyś zapytałem Marka, czym dla niego jest muzyka. Powiedział mi, że muzyka to nastrój, to coś, co przychodzi i odchodzi.
I tak to wygląda. O, już się ciepło robi. To jest po mojej mamie. Bidulka umierała w tym. W obornikach. W tym umierała. Nigdy tego nie oddam. Sam wezmę do grobu.
Po powrocie do gry na gitarze Marek ułożył m.in. piosenkę poświęconą śmierci swojej mamy, a także dał się namówić na to, by zagrać ją dla szerszej publiczności. A wy, drodzy widzowie, możecie się dzisiaj czuć jej częścią.
Tobie wieczna cześć i chwała. Jak kurwa w piątej klasie Pismo Święte miałem czytać na mszy świętej, to w połowie się popłakałem, kurwa, mnie ksiądz zabrał stamtąd. Do mamy chciałem iść, kurwa. Pierdolę. Chuj mi to na starość potrzebne.
Ale to wystąpisz?
Nie wiem, kurwa, pojechać obiecałem, że pojedziemy, weźmiemy tą gitarę, nie? Ale zobaczę, co będzie. No jak będę trząsł się cały, no to przecież nie wyjdę, nie? Ta kurwa mać, ta szewska, wiesz? To jest strasznie długa ulica. Ty w ogóle wiesz, gdzie jest ta ulica? I to w zależności, bo wiesz, można przykładowo jechać stąd dziewiątką bądź siedemnastką, co przyjedzie. I wysiąść przy Galerii Dominikańskiej. I potem zapierdala się, trzeba całą Oławską przejść i się dochodzi do Szewskiej. Tylko teraz nie wiadomo, z której to jest winkla. Jeżeli to jest od rynku, to jeszcze, a jeżeli to nie jest od rynku, a od Grodzkiej,
Od rynku.
no to trzeba wobec tego tu iść do tramwaju.
No.
Nie wiem, może wiesz, jak pierdolne z dwa piwa, to się trochę uspokoję. No nie wiem, no ale nie chcę na razie tych piw pić, nie? Bo tak ty mówisz, że to od kiedy to się zaczyna?
O 13 trzeba być, o 14 się zaczyna.
No widzisz. Kurwa, gdzieś dobrze by było to piwo wziąć i do kibla gdzieś i tam wypierdolić. Pierdolona. Nie wiedziałem, że ja to będę tak przeżywał. Jak poszedłem do tego studio, to ni chuja. Jakby mi nic, wiesz, tak jakbym w domu sobie grał. A tu jakaś panika mnie ogarnęła, kurwa. Która to godzina? Za 10 prawie 15.
No nie wiesz, czego tam się spodziewać, nie?
Szewska.
Boję się, że przez ten czas jeszcze może, wiesz, trochę się rozjechać, nie?
No to jeszcze za godzinkę nastroimy.
Pan Marek Owczarek. No to może co, zachęćmy brawami.
Dzięki ziomale, nie rzucajcie we mnie jajami, przede wszystkim zgniłymi. Chciałem zaśpiewać piosenkę o miłości, ale nie wiem, jak wyglądają gwiazdy. Wziąłem gitarę, wyszedłem na ulicę, ale tam świeciły tylko latarnie. Te latarnie to latarnie Ostrowa Tumskiego. Ty moja matko, kochana, ty je znałaś najlepiej, toś tam najczęściej bywała, honoratko, kochana. Nad ukochaną rzeką, która Odrą się zwie, usiadłem na ławce i poczułem, że jest mi źle. Może był to kac, może zauroczenie. Trzymałem jednak gitarę i czułem rąk mych drżenie. Moja matko, kochana, honoratko, kochana.
Byłaś, jesteś i będziesz jedyna, moja matko kochana. Tobie wieczna cześć i chwała. To tyle od Wapniaka.
Z tego co wiem, to był debiut tutaj, tak?
Tak jest.
Brawo za debiut. Trąbką.
Byłaś, jesteś i będziesz jedyna, moja matko kochana. Tobie wieczna cześć i chwała. To tyle od Wapniaka. No i tak to było. No i tyle. Świata czterech stron, z jarzębinowych dróg, gdzie las spalony, wiatr zmęczony, noc i front, gdzie niezebrany plon, gdzie poczerniały głóg, wstaje dzień. Słońce przytuli nas do swych rąk i spójrz, ziemia cięższa od krwi. Znowu urodzi nam zboża łan złoty kurz. Przyjmą kobiety nas pod swój dach i spójrz, będą śmiać się przez łzy. Znowu do tańca ktoś zagra nam może już. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Chleby upieką się w piecach tam i spójrz tylko tam, gdzie był dym. Kwiaty Zabliźni się wojny ślad barwą róż. Dzieci urodzą się znowu nam i spójrz, będą śmiać się przez łzy. Znowu do tańca ktoś zagra nam może już. Za dzień, za dwa, za noc. Nie mam dopracowanego. Ale tak to leci, nie? Te wszystkie chwyty i tak zwane bajery, nie?